Cześć kochani, z tej strony Olcia, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was kolejny odcinek ze Star Stable i dzisiaj będzie zapowiedź nowych koni. Ogólnie przepraszam was, że ona wyjdzie tak późno, ale Star Stable dopiero pięć godzin temu dodała ym, ten odcinek, a tutaj widzicie godzinę i no, i wtedy mnie nie było w domu i nie miałam jak nagrać, a więc teraz jestem i nagrywam. No, mam nadzieję, że jeszcze ten odcinek pojawi się dzisiaj i że go zdążę zmontować. No ale dobrze. Y, tutaj ja jeszcze nie oglądałam tej zapowiedzi, tylko y, zobaczyłam, że wyszła i tutaj chciałam zobaczyć, czy to to. No i właśnie wyszła i mogę nagrać. Dobrze, a więc miłego oglądania. A więc mam... E, ale teraz poglądamy tak, że ja nic nie będę mówić, a dopiero potem sobie gdzieś tam zatrzymam. A więc mam nadzieję, że się nagrywa i puszczam. Okej. A więc właśnie pooglądaliśmy. Yy, no i nie wiem czemu, ale jak widzę te konie, to widzę Andaluzy. No totalnie widzę Andaluzy. Nie wiem, nie wiem czym to jest spowodowane, ale widzę Andaluzy takie totalne. Nie wiem czemu. Naprawdę. A jak są w grzywie takiej... Mm, o, właśnie w tej to takie trochę fiordziki, a to są fin... Nie pamiętam tej nazwy, przepraszam was. Yy, no, ale tutaj mi przypominają yy, fiordziki, ale tak to Andaluzy, nie wiem, ale ja widzę w nich Andaluzy, totalne. Dajcie znać, jaką rasę wam przypominają. I poglądam sobie jeszcze raz i w ogóle całkiem fajna muzyczka. Ogólnie to nie wiem, ja widzę w nich Andaluzy, ale mają ładny ogon, znaczy średnio ogólnie mi się podoba, ale jakby jest taki długi. To jest ładne i to mi się akurat podoba.
Mm, to są konie. Takie są chyba troszkę mniejsze. Mają chyba tutaj włoski. O, mają śliczne jabłuszka. Tutaj mm, najładniej widać i jeszcze w takim myszatym chyba tak on się nazywa. E, no, ale tutaj też ładnie. Mm, mają tutaj, to jest latarnia? <laughs> Chyba tak. I tutaj jest, um, są skarpetki. I tutaj też małe. Ogólnie, ogólnie to są całkiem spoko, tylko mm, taka, taka grzywa jest taka, taka trochę przycięta, mm, co mi się średnio podoba, ale ładnie tutaj grzywka wygląda. O, właśnie wchodzi mi w tym, widać ładnie jabłuszka, ale trochę przesad-, przesadnie. Ale ogólnie jest bardzo ładny. Nie będę żadnego kupować, ponieważ jestem <laughs> bankrutem. No, popatrzcie, ładnie to wygląda. W ogóle ładnie wycieniowany ogon. Ciekawe, czy od razu wrzucą wszystkie sześć, chyba sześć było maści. Ale nie wiem, czy mi się podoba, podobają chody. Nie wiem, jakoś tak, ale te ogony mają takie grube, ale ta maść jest śliczna. Trochę przypomina mi te, te, tego Anglika czarnego. Śliczna jest. Mmm, skok chyba mają ładny. Nie wiem, mi się podoba. Chyba mogą nosić ogłowia fryzów. U, spoczko. Ale ładnie. Chyba ładny mają skok. Nie wiem, dajcie znać, co wy o nim myślicie. Ogólnie ja ostatnio mam taką słabość do Izabelków, serio. Ja bym mogła kupować tylko i wyłącznie Izabelki. No i karę konie. Mm, to są moje dwie ulubione maści. Karę bardziej, ale Izabelki, jejku, ja ostatnio bym mogła serio tylko kupować Izabelki. Tutaj taki fiordzik, ale ogólnie ta maść mi się taka trochę złota jest. Nie wiem, czy mm, też to widzicie. Ogólnie to całkiem spo-, jest całkiem spoko ta maść, ale raczej bym jej nie kupiła. Yy, no, ta maść też jest całkiem spoko, ale też bym jej nie kupiła. Ogólnie to tutaj jest takie śliczne se-, serio, to tak ślicznie wygląda. To mi się bardzo podoba. A zobaczymy sobie jeszcze, um, jak to się nazywa? Dębowanie.
Okej. Całkiem ładne. Było całkiem ładne. Ogólnie wydaje mi się, że ładnie mają tutaj wyrzeźbione. Ale raczej nie będę ich kupowała, głównie dlatego, że nie mam Starcoinsów. Okej. I to wszystko. A więc ja wyłączę. Mm, ogólnie bardzo króciutki filmik. Szkoda, że dodali dopiero dzisiaj. No wiecie, powinni tak dać trzy dni prze-, przed, by było super, a nie, wiecie, jak aktualizacja ma być, y, następnego dnia. Y, no, a więc to jest taki mini minusik, ale ogólnie to konie są okej. Jakby nie ma zachwytu, ale nie ma też, że nie. Są okej. <laughs> Y, no. A więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie mi łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. Y, no. No i buziaczki. Pa, pa!